Kiedyś takim czymś się tu jeździło. Patrzcie, jaki terror wspaniały. No coś cudownego. Ojejku, jaki duży łeb. Nieproporcjonalny do reszty ciała, myślę. A wybieram się dzisiaj do najmniejszej stolicy. Spróbuję się tam dostać i jest to niedaleko właśnie Puebli, 37 km. Po drodze, zanim złapałam miniasa, dzisiaj siedzę tu, kupiłam te bułki i jedna kosztuje 2. Mam takie fajne miejsce, świeże wypiekają, patrzcie, one wyglądają jak polskie. Tam mi ktoś napisał, że poznańskie. Na Śląsku nie mówimy na to poznańskie, albo ja się nie znam. I nie, że sępię, bo te są świeżo wypiekane i naprawdę pachnie. A o takie coś tutaj w Puebli ciężko. Znaczy można kupić, ale są zazwyczaj na drugi dzień niejadalne. Zobaczymy, bo ja teraz jadę i wpakuję je zaraz do plecaka. Jaki stan skupienia będą miały jutro? <laughs> Zamelduję. No, ale są świeże, patrzcie. I czerstw tak fajnie, o, skórka chodzi, nie? Że polecam, może zaznaczę, gdzie ta piekarnia jest. Ona jest przy targu takim, co nie idzie znaleźć w mapach. Wchodzimy na kapu. Rok temu nie do pomyślenia. Teraz daję radę. Zniknęło. Terror, ale puścili tutaj, wiecie, te wszystkie, co ten, o kurczę, no. A poczekajcie, ja wejdę bokiem. Puścili tutaj te kamery, nie? Co mierzą gorączkę. Gdzieś. To się nazywa inwigilacja. Patrzcie. Mierzą temperaturę każdemu. Wiecie, jak obejść terror? Wchodzicie wyjściem, a nie wejściem. Pod prąd. <laughs> No, tak obchodzę terror. Mówię, kurczę, ostatnio to weszłam bez. A tam teraz na tym głównym wejściu coś stoi, nie? Ale mam to gdzieś. Wyjściem, nie wejściem. W Peru podobno też tak działa. No, kapu mnie zaskakuje. Tutaj musicie kupić bilet, który jedzie do tej Tlax. Napiszę gdzie.
O, znalazłam, a byłam tu 4 razy. I karta się przydała, bo ją naładowali. I można samemu ładować. Taka opcja. A nie, można sprawdzać. Patrzcie, można sprawdzać. No, ach, trzeba wsadzić. Okej. I nie pokazuje. Pokazuje czy nie? Maybe so. Nie pisz. Nie działa, nie pokazuje, ale babeczce pokazało. Tym chyba pojadę. Kurczę, znaleźć się na tym kaplu to nie jest łatwo. Dobra, pytam. Okay. Gracias.
¿Qué quieres hacer ahorita?
Hola.
Hola. Cualquier asiento.
<laughs> I don't know. <laughs> It's no important. It's perfecto.
Bueno, de México.
Oni tu ostatnio chodzą na tej karcie, którą trzeba ładować.
Van a llegar a cenar entonces.
37 zapłaciłam, nie wyznaczają siedzeń.
Sí, Puebla y nosotros vemos ahí.
Super, można siadać gdzie się chce. Mi gościu też teraz powiedział.
Ajá.
Super. A zanim znalazłam ten przystanek, oj. Wszystko bez kagańca.
Este me dijo por favor acá.
Przede mną gość siedzi też bez kagańca, ale to nie należy do normy tutaj.
Yo no, siempre le tomo que yo no quiero volver a lo mismo, ¿verdad? Está el cotorreo,
A jest gdzieś 99% zakagańczenia. Nie odpuszczają.
por eso te digo, o sea, si fuera eso me quedo por allá.
Wczoraj pokazywałam, że w gazetach dalej, że trzeba nosić, nie? Nie odpuszczają. Kagańców nie odpuszczą tutaj. Dla nich to jest nowa religia.
Sí, son arranques, son los remates, son los remates, eso ya.
A co dzisiejsze gazety trąbią? O!
Sí.
Interesują się bardzo aborcją w USA.
Entonces, de margen, de hoy falta mucho.
No i Amerykaniec dzisiaj chciał
Sí, la doctora
Koreańczyków do swoich teorii, że dziecko 15-letnie ma prawo do aborcji przekonywać, a oni dość konserwatywni.
Está bien ligerito ese teléfono, ¿eh?
I mu mówią, no ale u nas nie ma aborcji na życzenie. I był w szoku, bo nie przekonał. Ten człowiek ma zrytą psychę. Nie wiem, co oni w tym Nowym Jorku robią z tym wychowaniem.
¿El otro? Tenía varios, ¿no? Ahí en reparación, me acuerdo.
15-letnie dziecko. To jest dziecko. I co się z tym wszystkim płodem dzieje, nie? Zwłaszcza te organizacje, które tam działają w Ameryce.
Sí, para su esposa, ¿no?
Mi było wstyd w ogóle bronić tego typu teorii.
Ya cómo va con Ángel y con su esposa.
O kurna. Widzieliście, to coś miało kaganiec. Chyba tu nie przyjdę. O, no to monument zaliczony. Wjeżdżam do miasta. O, nie zapowiada się ciekawie. Jak na wjeździe już zakagańczenie prezentują na pomnikach.
To jestem. Salida na wjeździe nieciekawie wyglądał. A ja jeszcze muszę się dostać za to miasto. O ile czasowo będzie możliwe. Tutaj Salida idziemy. Maty. Norma. Tu ludzie poszukują. Tyle ludzi poszukują. Ale Meksyk duży, wiecie. Pod prąd. Strzałka. Kiedyś takim czymś się tu jeździło. No ciekawe. Fajnie to wygląda. Se wymyślili. A obok to na wierzchu jakaś statua. Trzeba bakać. Trening. Po drodze takie typy można spotkać na tych schodach. Tradycje z kłódkami. Tutaj sobie zaprowadzili. Ja nie mam nic przeciwko ich pomnikom, jeżeli one nie ustępują miejsca w dzisiejszych czasach pomnikom hiszpańskim. I pod warunkiem, że kolonizacja nie jest i wszystko, co z sobą niosła, czyli cywilizację, nie jest demonizowane. To ja nic nie mam przeciwko.
Jak się wdrapiecie, to będziecie mieć taki widoczek na miasto. A jeszcze jest jeden punkt widokowy. Z tego, co tam wygooglnęłam. I tu jeszcze więcej kłódek. A wiem, że to się stało tak nachalne w niektórych miejscach na świecie, że konstrukcje po prostu nie wydalały i te kłódki często są usuwane, bo jest z powodu ciężaru. Tak to wygląda. Piękne lilie też tu rosną. A zajechać tu można samochodem, bo droga prowadzi, nie trzeba się wspinać, jak ktoś ma. Tylko nie wiem, czy tu można zaparkować, nie? Róże też mają. Patrzajcie. I takiego dziwaka z tyłu. Przybliżę. Z tego, co kumam, to musimy się dostać tam. Podobno Meksykanki nie ćwiczą. Widać, jak nie ćwiczą. Doczepił się. Idzie za mną. Śledzi mnie. Czemu mnie śledzisz? Dziwne. A nie karmiłam, naprawdę. Mam przyjaciela w tym mieście. Patrzajcie, jaka promocja. Teścik. Szybki teścik. Update'cik z tego szczepioną. Aha. Nie oferuję już antygenu. No aż nie wiem, co zrobić z tą informacją. Tanioszka, naprawdę.
Tutaj często prywatni ludzie oferują parking, <laughs> ale nie tylko, patrzcie. Można zakupić nawet papierosy i za wszystkie zaspokoić potrzeby. A można też szukać stacji benzynowej, ale tak jest łatwiej. I są też i publiczne kible, jakbyście chcieli wiedzieć. Postój na lodzicho za 20 i śmigam dalej. A lodzicho można kupić w takich przybytkach jak za mną, różowych. Oto mówią galleta, czyli chciałem, jak Oreo, a słodki bardzo. A w tle jest niezły mały, straszy inne dzieci wężem. <laughs> I ludzi. Wąż musi iść wszędzie, nie? Wszystko, wąż poznaje teren w ten sposób. <laughs> Mały jest niezły. A jesteśmy Tlaxcala. Kurczę, te nazwy tutejsze. A to okrągłe tam z tyłu, to. Kiosko. I rynek główny. I białego nie ma. Mają jakąś akcję dokarmiania <laughs> drzew kukurydzą. A to drzewo jest jakieś takie inne. Ta kora, patrzcie to. I żeby nie było, na większości tych drzew wiszą tego typu puszki. Takie tu mają wystawę. No takie coś to mało spotykane w Meksyku. Ja spotkałam, ale to trzeba być w jednym miejscu długo i <laughs> wiedzieć gdzie. Nad rzeką najlepiej. A tak to mało spotkacie czegoś takiego. Nie ma w Meksyku praktycznie.
Ryneczki są ładne i urocze, pięknie zrobione i przeważnie na ten sam styl. W środku jest to kiosko, fontanny, obsadzone żywopłotami, ale różnią się też i drzewami, w zależności od tego, w jakim mieście jesteście.
71 85 41.
Taka kura, to domniemam, że kogut. A z tyłu konik. To jest sąd. Zegar jednak na nim nie chodzi tak jak powinien. Tego typu pojazdy tutaj jeżdżą. Patrzcie, jaki terror wspaniały. No coś cudownego. Pani tak pięknie zabezpieczona wszystkim. I tylko w takim reżimie można się tym przejechać. Całego człowieka traktują, a co tam. No a to tutaj naprzeciwko. W remoncie, mam szczęście. Bazylika strasznie stara. Chętnych na przejazd reżimowym czymś jest dużo, no. Lud się już przyzwyczaił tutaj. Dla nich to jest nowa religia, naprawdę. Żel, kaganiec i dodatki. To dla nich religia. Ciekawe, czy to jest struś, czy ten ptak dodo. Ja nie myślę, że oni są tacy inteligentni i tutaj dodo postawili. Jak już to jest struś. Za folią, nie?
Si gusta, lo puede probar sin ningún compromiso.
Ah, sí, más tantito, por favor.
Claro.
Que luego me equivoco bien feo.
To jest jakieś typowe kakao dla nich. Widzicie, oni to tak... Ona daje mu spróbować, nie?
Probé el pozole en Chiapas y eras qué cochinada. Haz de cuenta que una tortilla fría la metes en la licuadora, la mueles con agua, eso sabe.
Sí, es diferente la bebida. Sí, es un poquito diferente. En sí nada más lleva casi siempre ese puro cacao.
A w plastiku dają, nie? Nie w tych takich.
Sí, esta lleva haba, anís, canela y el cacao.
Ajá.
Se endulza con piloncillo.
También tenemos chocolates, tenemos pinoles, la bebida para preparar.
¿Y la bolsa qué precio tiene?
Esta le cuesta 60 pesos, son 100 gramos.
I się to tutaj tak nazywa, nie? Normalnie powinno być zapodane w takim naczyniu. Gość się skusił. Teraz widzę, że tam coś się na tej wieży stało. Chodzę tak w ciemno po macku. Doszłam do tego pana i patrzcie, jaki on ma ten miecz. No, patrzę, czy go widać w kamerze, ten miecz. Po macku jedno, też taki rynek obok rynku, a tam dalej kolejna miejscowa, idziemy.
Ahí en Joto. Ahí va La pulquería y se está bien chingón. Ahí te lo preparan de volada. Y te ponen su medio
Do tej katedry zmierzamy, a miasto ma 500 lat. Tu w górę. Musi być fajnie, jak ludzie przychodzą tu po foty takie okolicznościowe. Widziałam. Nie wiem, czy to było, chyba to było komunia. To główno wszędzie się wepcha, nie? W 2021. Każdy taki przybytek, który wyląduje na tej liście, niestety staje się turystycznym spędem. Nie, on jest sztucznie promowany. Za mną z pewnością ciekawe muzeum antropologiczne, ale odpuszczam, bo terror panuje.
Czekają mnie znowu schody. Drapię się tam i nie wiem, czy to jest ten punkt widokowy tu w mieście, czy nie. Muszę luknąć, zobaczyć mapkę. A to dość stare. 1664, o ile dobrze zapamiętałam, bo czasem tak rzucę okiem na daty i nie zapamiętuję, ale wygląda staro. I na tym jednym obrazie tak pisało. A włażę teraz z tego, popatrzcie. Uj, tam dzisiaj dużo schodów będzie. Jutro dupsko będzie boleć. Coś czuję. Powinien być fajny widoczek. Zobaczymy. Wiecie, co to znaczy? Nie, chyba nie trzeba tłumaczyć. Macice tu urzędowały. A to po co tu szłam? To kaplica. Zdrowe odżywianie numer 2. Ten sos to jakieś takie chili, oni zawsze dają. I coś a la ser. I tutaj to pan robi i kolejka jest, patrzcie. I on to robi na świeżo, te chipsy i frytki. I pierwszy raz widzę, że używają jakichś serowych tych. I co oni używają na te chipsy zawsze, to sok cytrynowy. Zawsze wyciskają. Oni to z lemonki wyciskają zazwyczaj. Nie z cytryny, a z lemonki, no. Wymyśliłam sobie lagunę jeszcze. I w ogóle jeszcze taki kościół czy klasztor, który w sumie jest zamknięty, ale fajnie z zewnątrz wygląda. Ale to nie jest tu po drodze i Nie chcę narzekać, jestem taka słaba, nie spałam całą noc. I typ mnie nie wysadził. A powiedziałam, że chcę tu na tą lagunę. I straciłam ponad godzinę. A po drodze była fajna miejscowość, a też mi się już potem nie chciało wysiąść. Tam wysiadła w tamtą stronę, to bym miała zajebiste rzeczy, bo tam widziałam, nawet robili foty takie weselne. I takie stare ruiny były. Teraz mam 2 kilometry z buta w jedną i w drugą. Jeszcze fajnie i jak to pora deszczowa, patrzcie za mną. Cały czas tak samo. No, ciemno się robi, nie? I to może w każdej chwili lunąć. Zobaczymy. Nic, idę te 2 kilosy bardzo naokoło tu jest. A może się obudzę, bo przymulona, a chyba ten klasztor sobie odpuszczę. Bo zanim dojdę tam z powrotem i dojadę, bo muszę jeszcze złapać to kolektywo, nie? No. Jeszcze pies się mnie czepia, no już. Dobra, lecę. Zaczyna grzmieć. Mam gdzieś lagunę. Zawracam i wracam do Puebli. Nie. Zresztą tutaj widzę, Google mnie znowu na jakąś posesję, tak jak w... Gdzie to było? W Kobanie. Chciał prowadzić. A Maps mi pisze, że tu nawet nie idzie dojść do tej. Miałam tam kupę wcześniej wysiąść. Ach, ci Meksykanie. Zawsze dojdzie się tam, gdzie trzeba. Odpuszczam, bo grzmi. A ja nie mam ochoty zmoknąć. Chociaż jak myślę, że zmoknę, zobaczę. Muszę wrócić. Jeszcze chciałam ten jeden punkt, ale jestem tak walona, że mi się nie chce, naprawdę. Tam po tym mieście połaziłam i kawy mi trzeba chyba, żeby dojść do ładu. Fajne ptaki tu są, ale podejść ich nie idzie.
Y me dijo es que nunca les metió como verduras y se hicieron de grasa.